Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, jestem Marokpl jeden, a dzisiaj jesteśmy w grze Alton Transport Group i będziemy jechać linią jeden z przystanku Henryka Sienkiewicza do przystanku Park Solidarności Solarisem Tramino z Pawłem Games.
Witam, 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 witam.
Dobrze, to my rusz, ruszamy. Więc teraz skręcamy sobie.
Okej.
Ciekawe, czy będą jakieś zapowiedzi przystankowe. Ciekawe, czy dzisiaj będą jakieś, czy będą jakieś te ym, zapowiedzi przystankowe.
No.
Ale nie ma.
Tak w ogóle tak w ogóle jeśli chodzi o prawdziwe życie, to ja nie widziałem żadnego kierunkowego Solarisa Tramino.
Tak? A, już wiele razy widziałem.
No. Bo ja, bo ja widzę Solarisa Tramino tylko w Poznaniu.
No tam.
Jak, jak był teraz przystanek?
Teraz była Altona. Teraz był Altona.
To może nawet zdążymy w drugą stronę.
Mm. Ja tylko w jedną. Jedziemy, bo przecież mamy ten dom na... Ta, a nie, jaki dom? Do parku musimy przecież iść.
No przecież mieliśmy się przejść na spacer.
W sumie?
No właśnie. No chyba po to tu jedziemy, nie?
No.
Już? Już wracamy. Przepraszam za tą chwilową muzyczkę. Nie, za to cięcie chwilowe. Już jesteśmy w parku, więc...
O, o,
No, już jesteśmy w parku. No dobra, no to wysiadamy, nie? Tutaj w sumie trzeba wysiadać.
No.
Dobra. To wysiadamy, dawaj.
Przystanek końcowy. Prosimy opuścić świat. Ciekawe, czy teraz będzie miał przerwę.
No. No raczej tak.
To odreagujecie.
No dobra, więc to będzie, byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak zawsze łapki, subskrypcje. Więc my się z wami żegnamy. Cześć i na razie!